Jeszcze sok. Savi! Chodź tu. Savi!
A masz! Ładny kostium kurczaka na Halloween, bracie.
Savi! Mała żartownisia.
Mój brat niedługo wyrzuci śmieci, a ja zrobię mu pranka.
Jestem taki zmęczony. Wyrzucę śmieci i idę odpocząć.
Bu! Pozdrów moich obserwatorów.
Savi? Kto tak robi? Savi, twoje pranki nie są śmieszne, przestań!
To mój brat.
Ach, nieważne. Pajac.
Ale będzie super.
Głupia Savi i jej głupie pranki.
A, Steve, wąż!
Złaź ze mnie, nie! Mamo, pomocy!
Robię najlepsze pranki.
Pomocy!
Ale pyszne.
O, Savi!
Babciu!
Co to za czekolada na buzi? Chodź tutaj!
Nie!
<laughs> Musisz bardziej uważać, mój kwiatuszku. I gotowe!
Babciu!
O, ty mała... Mua. Ale słodycze nie są dobre dla zębów.
Nie, moje cukierki!
Kiszone ogórki są dużo lepsze, Savi.
Babciu! Fuj!
Smacznego! Mam też dla ciebie tego małego.
O, mam pomysł. Jesteście gotowi na kolejnego pranka? <laughs> Głowa w słoiku. Głowa mojego brata w słoiku. Zdejmę nakrętkę i włożę to do środka. To będzie super straszne. <laughs> Tak. O, babciu, patrz!
Co? Co to jest? Głowa Steve'a? O, dobra robota, Savi. Twoje żarty są urocze.
Co? Nie dałaś się nabrać na mój prank.
O, to najlepszy dzień w moim życiu. Nareszcie moje całodobowe zmiany się opłaciły. Postawmy go tutaj. W końcu mogę odpalić Ligę Mistrzów w HD. Ho, teraz tylko wezmę coś do picia.
Nowy telewizor?
Jestem taki szczęśliwy, mam nadzieję, że jak wrócę, to będzie cały.
A! <laughs> Hej, patrzcie! Zrobię pranka tacie! <laughs> To będzie niesamowity prank! <laughs> Do roboty! Patrzcie! Jest zepsuty! Zabawę czas zacząć! <laughs> Nie! Zepsułam telewizor!
<laughs> Cisza.
Savi? Co?
Przepraszam, tatusiu.
Co się stało, Savi?
Uderzyłam w niego piłką i... Tato, przepraszam, to był wypadek.
Nie, nie, to niemożliwe.
<laughs>
Savi, zrujnowałaś mi życie. To wszystko przez twój głupi komputer.
O, tato, proszę, nie płacz. <laughs> O, tato, jesteś taki smutny. O. <laughs> Tato, zobacz, to był tylko prank. Spójrz, wszystko jest w porządku.
O, myślałem, że dostanę zawału.
<laughs>
Savi, to nie jest śmieszne. Daj mi to i idź do swojego pokoju.
Co? Ale tato, to był tylko żart.
Wyjdź! Te nastolatki.
Dorośli są głupi, ale mój kolejny prank będzie dużo lepszy.
Dobra, stary, gdzie cię powiesić?
Uwielbiam Halloween. O, mam pomysł. Witajcie. Zrobię strasznego pranka mojej rodzinie. Jest Halloween. Będzie super. Widziałam to na YouTubie. Więc tak to się robi. Wycinamy dziurę i szkło powiększające. O, tutaj straszny film. Jestem taka zaradna. O, nadchodzą. Ukryję to i skieruję projektor na ścianę.
Savi, jesteśmy w domu.
To działa. Mamo, tak bardzo się boję.
Savi, co?
Co się stało? A, co?
Tutaj jest duch. Patrzcie, to duch.
<laughs> Duch! Wygląda niemal jak prawdziwy.
O, kochanie.
Jesteś taka mądra.
Co?
<laughs>
Dlaczego się śmiejecie? Powinniście się bać, to był prank.
Jesteś taka głupiutka.
Hej, będziemy udawać.
Co?
O, ale straszne. Ale było strasznie. O, Savi, nie rób nam więcej pranków.
O, tak. O, moje kochanie, jesteś taka mądra.
<laughs> Mówiłem poważnie.
Cringe.
Robicie sobie ze mnie żarty. To jeszcze nie koniec. Uwielbiam chipsy.
Och, wspaniale. Savi, czy ty znowu jesz chipsy?
Tak, mamo, są pyszne.
Będzie bolał cię brzuch. Och, moja dziewczynka.
Bolał brzuch? Wiem, co zrobić. Hej, zrobię pranka mamie. Patrzcie, tam jest.
Co by tu powiesić?
Zrobię jej śmiesznego pranka. Dobra, zaczynamy. Coś w tym stylu. Tak, do roboty. Jazda. Mamo, brzuch mnie boli. Zjadłam za dużo chipsów.
Och, Savi, mówiłam ci, żebyś nie jadła. O, Savi? Moje kochanie, co się dzieje?
Mamo, to rośnie.
Zobaczmy. Chris, chodź tutaj, patrz!
Co się dzieje?
Patrz na swoją córkę, co się z nią dzieje?
Co do... Zaraz?
Co się z nią dzieje?
Savi, znowu to robisz?
Babciu, tato, pomocy!
Zostań tutaj.
Pomóż jej, proszę!
Co to jest?
Pomocy!
Nie.
Asi!
O.
Chris, sprawdź puls!
Niespodzianka!
Co do diaska?
To był prank!
Oczywiście.
Dobra robota, Savi!
Jasne.
To było śmieszne!
Wystarczy, Savi. Jeszcze jeden prank i usunę twoje konto na TikToku.
Wszystko jest w porządku.
O, przestań!
Nie wierzę.
Jest okej. Młoda damo, idź do swojego pokoju i przemyśl swoje zachowanie.
Tak.
To nie fair! To był tylko prank, mamo! Dlaczego ja? Już więcej się do nich nie odezwę. Co się stało w tym roku z moimi rodzicami? Nie chcę świętować Halloween. A mój TikTok? Nikt mi go nie zabierze. Nikt! Idę spać. Bo jutro jest Halloween. Jeśli teraz pójdę spać, jutro przyjdzie szybciej. Wow, ale mam wielu obserwatorów. Mój TikTok dobrze sobie radzi.
Savi, ostatnio bardzo źle się zachowujesz.
Mhm, mama ma rację. A, i dlatego... Daj mi to.
Tak. To prawda, kochanie, tak.
Dlatego postanowiliśmy usunąć twoje konto.
Tak.
Nie! Nie! Nie, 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 nie!
Aha.
O, naprawdę je usunęliście?
Savi, znalazłam wszystkie twoje słodycze i zamierzamy je zjeść.
O, nie! Tylko nie moje cukierki! Nie, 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 nie! Nie!
Obudziłaś mnie, Savi. Co się stało?
Usunęli mi TikToka! To było straszne!
Savi, znowu próbujesz zrobić mi pranka?
Co? Nie, to nie jest prank! Proszę, pokażę ci. Nie jest usunięte? Mój TikTok nadal tu jest. Ale zjedli moje cukierki na Halloween!
Przykro mi, chodź tutaj. Nie płacz, wierzę ci.
Naprawdę?
Tak. I mam dla ciebie niespodziankę.
To czekolada! Dzięki, Steve!
<laughs> <laughs> Wszystko dobrze. Jesteś dużą dziewczynką, Savi. Dobranoc.
Dzięki. Dobranoc.
<laughs> Bu!
Co?
Potwór!
Gdzie? Gdzie?
Potwór!
<laughs> Steve, przestań! To mój kostium na Halloween.
Co?
Fajny, prawda?
Niech to będzie nasz sekret, okej? Nie mów o tym nikomu.
O? Zaraz. On się na mnie nie gniewa. To oznacza, że mogę mu zrobić pranka. Powinnam to zrobić teraz. Hej! Ale pyszne. A teraz czas na prank. <laughs> Czy to wam coś przypomina? Fuj. <laughs> Położę telefon tutaj, dobrze?
Co do diabła?
O nie!
He?
Zrobiłam kupę. Tutaj, widzisz?
He?
Przepraszam.
Fuj!
To był wypadek. Musisz mi pomóc. Mama nie może tego zobaczyć.
Dlaczego akurat ja?
Bo jesteś moim bratem.
Okej. Fuj. Zaraz. To nie jest kupa. Co to? To czekolada?
Przywitaj się z moimi widzami.
Co? <laughs> Śmieszy cię to? Przestań! Sama wyczyść łóżko.
Tak się właśnie robi pranka.
Hej, patrzcie na mój kostium. Jest taki oryginalny.
Tak, jasne!
Tak, stary, jest niesamowity!
Super!
Wiem. Niedługo się zobaczymy.
Co on robi? O, mam pomysł. Hej ludzie, mój brat szykuje się na imprezę halloweenową. Patrzcie!
Ha! Kto dobrze wygląda? Pewnie, że ty. Ha! Nie, żartuję. A może i nie?
Nie mogę przepuścić okazji, żeby zrobić mu pranka. <laughs> Widzicie? Do roboty. Ustawię je tutaj. O tak, idealnie. Czas na mały prank. Steve!
Czego?
Chcę się bawić. Pobaw się ze mną, Steve!
Jestem zajęty.
O, pobawmy się!
Jestem zajęty, przecież mówię.
<laughs> Mam cię!
Savi! Nieważne. Nie przeszkadzaj mi więcej, dobra? A mój kostium! Savi!
To znowu był prank?
<laughs> Śmieszne, prawda? Daj zobaczyć.
Wow, śmieszne? To nie jest śmieszne.
Tak, ale...
Zobacz, co zrobiłaś.
Steve!
Zepsułaś mi plany. Teraz nie mogę iść na imprezę.
To był tylko prank!
Mam dość twoich pranków. Cała rodzina ma ich dość. Proszę, masz swój głupi telefon i wyjdź stąd. I nie wracaj, dobrze? Nie jesteś już moją siostrą. Ach, jest tylko dzieckiem. Czy przesadziłem?
Co się stało z moją rodziną? Nikt mnie nie kocha! Tylko moi obserwatorzy mnie kochają.
Wystarczy, Savi. Savi, koniec z tymi prankami.
Savi!
O nie! Wszyscy są na mnie źli! Moje pranki były bardzo złe. To wszystko przez Halloween. Dość tego, nienawidzę Halloween. Koniec z głupimi zabawkami. Koniec z głupimi kostiumami. Au! Moja noga! Koniec z głupimi dniami! Nienawidzę dyń! Nigdy więcej nie będę świętować Halloween! I nigdy więcej nie wyjdę z tego pokoju! I moje głupie konto na TikToku! Skasuję je! Właśnie teraz!
Savi?
Koniec z TikTokiem!
Oddawaj, oddawaj!
Chciałaś usunąć konto na TikToku? Dlaczego?
Bo nikt mnie już nie kocha!
Ja cię kocham.
Oddaj mi telefon!
Nie, nie, nie. Czekaliśmy na ciebie. Chodź, idziemy.
Steve!
Idziemy. Idziemy.
Steve, zostaw mnie!
Savi. Patrz. Patrz.
Hej, kochanie!
Hej, dziecinko!
Nie!
Patrz.
O!
Savi, kochanie!
Upiekłam ci ciasto!
Oto twoje słodycze!
I konfetti.
Wesołego Halloween!
Wesołego Halloween, Savi!
Wow!
To wszystko dla mnie, ale super!
Tak.
Chodź tu, kochanie!
Ale myślałam, że nie lubicie Halloween.
Nie, Savi, uwielbiamy
Co?
Po prostu zrobiliśmy ci pranka.
Halloween!
<laughs>
Zróbmy rodzinne zdjęcie!
Tak, dobry pomysł.
Tak!
Sekundkę.
Przychodzisz czy nie?
Idę. Fuj.
O, chwileczkę. Mój skarbie. Mam cię. Ups. Co tu robi klatka?
Wreszcie wolne.
Mogę tego użyć. Robota skończona.
Wypuść mnie! Wypuść mnie!
Nie mam takiego zamiaru.
Kara!
Wiem, co pan zrobił.
<laughs> Przestań żartować.
Proszę spojrzeć.
<laughs>
Nie mogę nawet myśleć.
Hej, on puścił bąka.
O.
Fuj. To nie ja. To nie ja.
Jak pan to wyjaśni? Co pan robi?
O, przepraszam. Jak to zrobiłaś?
Wiem o panu wszystko.
Nie rób tak! Wszystkiego najlepszego, panie Morakula. Co się dzieje? Wow!
Niespodzianka!
O, bardzo wam dziękuję. Ale nie jestem taki młody.
Lepiej?
Potrzebuję więcej.
Może to?
Jeszcze więcej.
Może to pomoże?
Teraz wystarczy.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, bardzo dziękuję. Wszystkiego najlepszego z okazji 170. urodzin pana Morakuli.
Przy okazji, patrzcie na mojego nowego chłopaka.
Chłopaka?
Nazywa się Scott.
Witam, panie Morakula. Scott. Dlaczego pachnie jak pies? Bo jestem wilkiem. Wilkołak? O nie, pełnia! Najgorsze urodziny w życiu.
Planeta robotów jest w niebezpieczeństwie. Aby ją ocalić, zbudowaliśmy robota o imieniu Marty, aby wysłać go na planetę Ziemia. Jego zadaniem jest wcielenie się w życie zwykłego ucznia i zdobycie substancji, klucza do naszego przetrwania. Czy podoła on tej misji? A może polegnie z kretesem? Dowiedzmy się wspólnie. Ha? Jesteś tym nowym uczniem. Chodź, przedstawię cię reszcie klasy.
Okej.
Ostrożnie z moimi paznokciami. Uch, kolejne.
Proszę wszystkich o uwagę.
Serio?
Przywitajcie naszego nowego ucznia.
<laughs> Witajcie, ludzie.
Cześć!
Widać, że popularności nie zdobędzie.
Marty, usiądź obok Lexi.
Ej, widzieliście to?
A?
Dziwaczka.
Dziwaczka.
Coś jest nie tak z tym gościem.
Dzisiaj omówimy sobie magnesy. Magnes to surowiec wytwarzający pole magnetyczne.
O nie, to mój największy wróg.
To pole jest niewidoczne, ale odpowiada za nadrzędną właściwość magnesu, czyli siłę przeciągania żeliwa, stali, nikielu,
Wszystko okej?
Tak, spoko.
kobaltu czy płotów. Kto jest taki dowcipny? Dobrze, Marty, możesz podejść do tablicy.
Gotowe.
To jest źle, Marty.
Czy to poprawne rozwiązanie?
Tak, Marty, poprawne.
Widzi pan? <laughs>
Cicho tam, dosyć tego, wracaj do ławki. Hej, robię dzisiaj imprezę u siebie.
Jestem zajęta.
O, ale to jest dla Martiego.
Proszę, Lexi.
No, no.
Patrzcie wszyscy! On zjada metal!
Widzicie, to czekolada. Chcecie spróbować?
Pewnie.
O?
Pyszne. Dzięki, Marty. Trzymaj się, Lexi.
Na razie, Lex.
A. Wow, co to? To pewnie od szafki.
O nie, idzie tutaj.
Zaraz. To było dziwne. A?
Cześć, jesteś nowy, prawda?
Nieznany gest, błąd 101. Rozwiązanie: papier, nożyce.
Muszę lecieć.
A. Nikogo tu nie ma. Wchodzę. Powinna tutaj być. A? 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 A. To, czego potrzebuję.
O.
Wow, chyba powinna się pani położyć.
Ojej, chyba masz rację.
Uff, było blisko.
Co? Milion lajków? Jak to możliwe? Uch. Muszę się przewietrzyć. Co? Marty jest robotem? Uch, wiedziałam. Powiem o tym wszystkim. Ha! Ale najpierw go pośledzę. Ha! Agentka Lexi gotowa do działania.
Nie zapomnij wynieść śmieci.
Okej, mamo.
Marty, pośpiesz się. Nie mamy wiele czasu.
Okej, zrozumiałem.
Szef? Sprawdźmy, co on tam ukrywa.
A? Muszę iść. Nikogo tu nie ma. Jest tu kto?
Jak mysz w pułapce.
A?
Ugh.
Co się dzieje?
Ja tu zadaję pytania. Jesteś robotem?
Tak, jestem. Proszę, zabierz tę latarkę.
Ha, wiedziałam. Dlaczego wyglądasz jak człowiek w kamerze? Przecież jesteś robotem. Jak to robisz? He? Ale jak?
Pomóżmy sobie nawzajem.
Dobra, pod warunkiem, że potem znikniesz.
W takim razie chodźmy coś zjeść. A?
O, bilety proszę.
Okej, muszę was sprawdzić. Dobra, tu jesteś w porządku, a teraz ty. Co tam masz?
To mój klucz.
Okej, sprawdzę jeszcze raz. Co tym razem?
Chyba jestem robotem. <laughs>
<laughs> Dobre, wchodźcie.
To smakuje lepiej z olejem.
Olej silnikowy? Zwariowałeś? Dobrze, że ja mam normalne jedzenie. Marty!
Przepraszam, co oni robią?
Całują się.
O, tak?
Dobra, pomogę ci. Wow, Marty, nasz plan się powiódł. Znów jestem popularna.